W Zgorzelcu trwa budowa stacji uzdatniania wody połączona z modernizacją ujęcia wody pitnej w północnym rejonie miasta przy ulicy Henrykowskiej.
Zgorzelec zyska drugie, nowoczesne i w pełni nowocześnie wyposażone technologicznie ujęcie wody pitnej, które będzie nam zapewniało po prostu lepszej jakości wodę pitną.
Stacja przy ulicy Henrykowskiej jest drugim ujęciem wody dla Zgorzelca.
Ona zaopatruje północną dzielnicę miasta w wodę pitną i dostarcza około 30% całkowitego poboru wody właśnie stamtąd pochodzi.
Stacja zostanie wyposażona w nowe urządzenia technologiczne, a otaczający ją teren zostanie zagospodarowany zielenią i ogrodzony.
Po remoncie na tym terenie, który zostanie też przy okazji urządzony, pojawią się dwa nowe zbiorniki wody czystej. Pojawi się nowy budynek stacji uzdatniania wody, właśnie wyposażony we wszystkie filtry, pompy i wszystko to, co w tej chwili powoduje, że woda jest naprawdę dobrej jakości.
Na realizację projektu, którego wartość całkowita wynosi 5,5 miliona złotych, miasto pozyskało ponad 2 miliony złotych dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego. Koniec inwestycji zaplanowano jeszcze w tym roku.